Yeah, okay. Wait a minute, I will ride it back. I will take it now, I will ride it back. This is the road, yeah? Right here?
Yes, yes, yes.
Okay.
Tak właśnie zakończyłem sezon dwa tysiące dwudziesty piąty na węgierskim torze Pannonia Ring. Zbliżamy się do dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc dzisiaj chciałbym Wam krótko powiedzieć, co dla Was przygotowałem na nowy sezon. To oczywiście odnośnie projektu, o którym wspomniałem w ostatnim poście relacji. Pewnie zanim kliknęliście, by zbadać ten filmik, zdążyliście już zobaczyć zmiany na socjalach Kurek Motorsport. A więc do rzeczy. Projekt nazywa się MyLifes Racing i jest on hybrydą Kurek Motorsport i Race Calendar. Celem jest tak naprawdę kontynuacja tworzenia motorsportowego contentu na socjalach dotychczasowego Kurek Motorsport i przede wszystkim na zapoczątkowanym w poprzednim roku kanale Race Calendar pod nową nazwą. Kanał Kurek Motorsport, który właśnie oglądacie, zostaje bez zmian. Natomiast kontynuowany będzie właśnie ten nowszy angielski kanał YouTube, ponieważ celujemy w zasięgi międzynarodowe. Posty na socjalach też będą po angielsku, choć Facebook prawdopodobnie zaoferuje tłumaczenie, które nie zawsze będzie trafione. Możecie się spodziewać tutoriali, recenzji, lepszych jakościowo onboardów oraz lifestyle'owych vlogów połączonych z coraz ciekawszymi przygodami. Z każdym miesiącem content powinien być, mam nadzieję, coraz ciekawszy dla Was. Dla mnie będzie to dalsza cenna nauka nagrywek i montażu. Oczywiście, póki mamy okres zimowy, to istnej akcji niestety raczej nie uświadczycie. Niemniej, jeśli macie pomysł na temat filmiku, który chcielibyście zobaczyć w tym ponurym dla większości motocyklistów okresie, to śmiało napiszcie w komentarzu. Przy okazji zachęcam Was do zaglądnięcia na nową, dedykowaną stronę MyLifes Racing, która jest jednocześnie sklepem z rzeczami, które ja lub koledzy osobiście używamy. Póki co asortyment jest mikronalny, ale z czasem będziemy dorzucać do pieca.
O każdej nowości będę Was informował na bieżąco. Sama strona będzie stale rozbudowywana o nowe funkcjonalności. Mam pomysł na kilka konkretów, ale o tym pogadamy w przyszłości. Jeśli natomiast pośród audiencji mamy producenta customowych części lub firmę oferującą usługi, pod którymi mógłbym się podpisać, piszcie śmiało na priv. Pogadamy o potencjalnej współpracy. Jeśli jesteście ciekawi dalszego rozwoju tego projektu, zachęcam Was do subskrypcji kanału MyLifes.Racing na YouTube oraz polubienia socjali. Roboty przed sezonem mamy w bród, więc tematów na nagrywki raczej nam nie braknie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.